Witajcie, witajcie. Długo nic nie nagrywałam, to przynajmniej pomyślałam, że nagram przesyłkę, która dotarła do mnie od Asi Turczyn. To jest przesyłka z Anglii. No i zobaczmy, co tam jest, bo ja już zupełnie nie pamiętam, <laughs> co w niej powinno być. Tu jest trochę rzeczy dla dziewczyn. One są podpisane na górze, więc będziemy oglądać. Trochę się będzie trzęsło. <clears throat> Paczka lekko sfatygowana. No kurczę. No i zobaczmy, co tu, co tu jest. Tu mamy tak. Mamy rzeczy dla Marzeny. Ups. Tak Wam tylko pokażę. Trochę rzeczy jest, więc jest Marzena. Tu mamy Asia Bielecka-Maroszek. Dobra. Tu mamy Anetka. Co ona tam ma? Coś tam ma. O! Dobra, Anety to ja chyba mogę pokazać, co tu jest. Ten zestawik śliczny. Też go mam. Piękny jest. No i tam jakieś szpargały. Może nie będę wyciągać, bo ja nie wiem, czy Aneta tego nie ma przypadkiem dla kogoś do paczek, więc nie będę odkrywała tych tajemnic. Tu mamy dalej Magda Sender. Dobra. Tu mamy Luiza. To kurczę, tu, tu dla wszystkich jest, tylko nic dla mnie póki co. <laughs> Zaraz zobaczymy, co dalej. Tu mamy, co tu mamy? Aga Rydzewska-Kupczyk. To jest pewnie, pewnie jej uchwyt do yy, tego stojaczka. Lowery. No i to są chyba moje rzeczy już. Tak mi się wydaje, że to są już moje. Proszę, taką piękną kosmetyczkę. Śliczna kosmetyczka. A nie, ja nic nie dostałam, słuchajcie, to jest R R. <laughs> Myślałam, że to jest prezent jakiś od Asi, ale nie. To jest R R, to jest nasz R R. I czyli to jest R R? Od Marzeny. Czyli Marzena ma taką piękną kosmetyczkę. Nie zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tu jest Marzena.
Karolina, Ika, Renata, Aneta, Asia, em, Asia kropka P L to jest nasza Asia Trąbała, e, Kasia, Magda, Asia U K, czyli to jest Asia z Anglii. No dobrze, i teraz będę ja. Pięknie. <laughs> No. Jestem zdziwiona, że to jest po prostu w tak małym opakowaniu. I tutaj jeszcze oprócz mm, R R-a przychodzą takie o, jakieś drobne prezenty i każdy może sobie wybrać y, którąś kopertę i tam znajduje jakąś niespodziankę. Więc taka sprytna kosmetyczka. Super. Dobra. Tea gift set. Nie wiem, czy to dla mnie, czy nie dla mnie, czy znowu. <laughs> Może tu się też okaże, że tu w środku jest jak, <laughs> jakiś R R, ale chyba nie. No super, herbatka. Mm, tu jest, tu jest opakowanie po Gymshorze. Ja tego nie kupowałam w każdym razie. Co tu w środku mamy? Yeah! <laughs> To jest chyba prezent. Asia mi mówiła, że będzie jakiś prezent dla mnie. Więc to jest chyba to, Boże, jaka jest piękna Asia. No boska pszczółka, no przepiękna. Cudna. Ja zbieram e, figurki z Gymshora, także mm, każda taka figurka jest po prostu dla mnie bardzo cenna. No przesłodziak. Dzięki, Asiu. Piękności. <laughs> Majanie. Piękna jest. To jest chyba prezent, mam nadzieję. W każdym razie już nie planuję oddawać. Stawiam od razu u siebie na biureczku. Lecimy dalej. Tutaj jest pewnie kolejny R R. No tak, to jest R R Karoliny. To jest y, praca robiona na czterdzieści C T, czyli mam dwa R R-y do zrobienia. Ja jestem po operacji ręki. Tu widzicie, mam taki piękny szew, taką piękną bliznę. Y, no, na razie, na razie w miarę jest ok. Trochę mnie ta ręka pobolewa, no ale ona ma się goić aż do sześciu miesięcy, więc Trochę czasu jeszcze upłynie, zanim zdobędę pełną władzę w tej ręce i przestanie mnie boleć. No i mamy pracę od Karoliny. To jest, to jest właśnie czterdzieści, czterdzieści C T. Dla mnie ciężki materiał do wyszywania, bo jednak jest to materiał, który wymaga dużej precyzji wbijania igiełki, no i mm, obciąża on trochę moje ręce. No ale jakoś pewnie pomału dam radę. Także to jest Karolina. Okay. To jest Karolina. Tu mam swój nowy stojak, bo ja też kupiłam sobie lowery. No i słuchajcie, mam stojak, mam tutaj rurki do niego. To będę później składać. A, to jest z Kochany. To sobie kupiłam właśnie przez Asię. Kupowanie przez Anglię takich rzeczy jest dużo bardziej opłacalne, bo nie płacimy wtedy tych wszystkich opłat. No i śliczną mam poduszeczkę z igiełkami. Cudeńko. Śliczna. Dzięki, Asiu, za pomoc w zakupie, bo zawsze to wychodzi jednak y, dużo taniej przez Asię. Dobra, dalej co my tu mamy? Mamy takie śliczne guziczki. Boziu, jakie piękne. Piękne guziczki. Ja nie wiem, czy ja je kupowałam. <laughs> Może to nie są moje. I biedronki jakie słodkie. No piękne. Nie, chyba, to chyba Asia mi dała, bo ja nie przypominam sobie takich zakupów. No ale boskie są. Patrz, jaki śliczny ten czajniczek. Misio. Kwiatuszki w, w tej konewce. Myszki. No boskie. Nie wiem, czyje to jest, ale już będzie moje. Teraz, a teraz kochany, mam też kolejne sekatorki, jak ja to mówię na nie. To jest chyba biały. Tak, on jest taki biało-złoty, taki kremowy można powiedzieć. Beżowy, o. Śliczny. No piękności. Piękne są. Coś pięknego.
To będę potem chować. I teraz będzie... Tak, mam tutaj jeszcze sulki. To są takie zestawy y, sulki. One są w różnej gamie kolorystycznej. To jest akurat e, taka gama, ona się nazywa, ona się jakoś nazywała e, Rosewood Manor, Cotton Rosewood, a nie Rosewood Manor Collection. Okej, to wydawało mi się, że one mają jakieś nazwy według Summer, no właśnie, aha, Summer Sampler Collection, a tutaj mamy Cotton Petites Rosewood Manor. No w każdym, w każdym razie one są w takich e, kolorach, które są dobrane do siebie mm, i można nimi na przykład wyszyć jakiś jeden sampler, albo może one są dedykowane też do jakiegoś konkretnego samplera. Nie wiem, ale mnie się spodobały kolory, więc takie sobie właśnie zestawiki zakupiłam. No i teraz będą już, a, będą już dimki. I mamy ten, chyba jest na nagrodę od Asi. Tak mi się zdaje coś. Ten, nie wiem, czy ja go, chyba go kupiłam. To chyba też kupiłam, bo tej rozgwiazdy nie mam. W ogóle świetnie się je wyszywa. Ja zaczęłam teraz wyszywać tego kraba. No i jestem już dwadzieścia pięć procent mam zrobione. No i tak chyba dotąd mam wyszyte. Świetnie się to wyszywa. No i ciekawa jestem, jak właśnie wyjdzie odszyw. Myślę, że następne zrobię ten, bo one są no po prostu śliczne. No i ta piwonia. Cudna. Jest taka pszczółka w piwoni. Ta piwonia jest przepiękna. No i jeszcze mam jeden. Jeden Mill Hill. Te kwiatuszki. Tu coś jest? A, tu jest taka, widzę, biedroneczka. Śliczny. Tutaj będzie biedronka. No i to byłoby na tyle. Reszta to jest stojak. Nie będę Wam go teraz składać. To jest lowery. Bo ja mam za mało stojaków, więc będę mieć kolejny. <laughs> Ok, to cała paczka.
Ja teraz tak dużo zakupów nie robię, bo trochę mnie finansowo wykończyła moja ręka, więc póki co muszę ją lekko <laughs> odchorować finansowo. No i takie malutkie, skromniutkie zakupy. Resztę będę wysyłać do dziewczyn. I to byłoby na tyle. Widzimy się, myślę, na kolejnym odcinku, gdzie pokażę swoje postępy, bo coś tam udało mi się powyszywać. Dzięki dziewczyny, trzymajcie się, pa pa!